Siema wszystkim, witam w moim garażu. Dzisiaj będziemy montowali antenę Beru A trzysta pięćdziesiąt. Jest to uniwersalna antena elektryczna. Zobaczmy, co jest w środku. Tu mamy instrukcję. Uniwersalne mocowanie. Wężyk spustowy to jest chyba od wody bodajże. Tu jakieś śrubki. Jakaś tutaj końcóweczka. To jest chyba już na, na wyjściu na antenę. No zależy, kto jakie tam ma u siebie w aucie. No ale generalnie to wygląda tak. Powiem wam, że dosyć solidnie, fajnie to wygląda. Tu mamy kabel masowy. Gdzieś tam do budy możemy sobie go dopiąć. A tutaj to będzie plus minus. I oczywiście wyjście antenowe do radia. Także tak to wygląda. Będziemy ją montowali do Jeepa. Tamta seryjna niestety, niestety po tych ostatnich mrozach zaniemogła. Tam jest troszeczkę to kiepsko rozwiązane, leci woda i jak naleci woda, ściśnie mróz i potem jest problem z wysuwaniem. Tak. Tu mam regulację stopnia. Nie wiem, ile ona ma, chyba tutaj trzydzieści stopni albo sześćdziesiąt. Także to się odkręca i możemy sobie śmiało tutaj regulować. Całe to się rozbiera. To są ząbki. Zależy, pod jakim kątem mamy błotnik, z przodu czy z tyłu. Możemy sobie to wyregulować. Ona ma metry długości i tak wygląda. Mocuje się ją tutaj z tyłu, pod spodem. Trzeba jakieś mocowanie dorobić. Ewentualnie przerobić to oryginalne. Dobra, to bierzemy się za robotę. Zaraz wprowadzam auto na kanał, zdejmuję koło, błotnik. A bardziej nadkole plastikowe i zobaczymy, co tam siedzi.
Antena już w pełni zainstalowana. Tylko musimy jeszcze zrobić mocowanie między anteną a karoserią. Zaraz ją wyjmę jeszcze na chwileczkę i pokażę Wam, o co chodzi, który adapter tutaj wybrać do Jeepa X J, żeby było wszystko elegancko. Powiem Wam, że fajnie pasuje, naprawdę. Generalnie jak wyciągamy antenę z pudełka od producenta, ona jest w takim wyjściowym stanie. Musimy zdjąć to, cały ten, całą tą górę z tymi ząbkami do regulacji. Tu nam się nie przyda w tym przypadku przy X J i mamy taki stan rzeczy. Potrzebne są nam dwie podkładki. Otwór w środku jest piętnaście milimetrów, a po zewnątrz bodajże ma dwadzieścia osiem. Zakładamy te dwie podkładki.
I dalej w komplecie mamy taką, taki, taki adapter do tej anteny. W tym przypadku modelu Jeepa X J nam się to przyda. I zakręcamy ją. I to jest wszystko. I to jest wszystko. Tak idealnie pasuje. Idealnie pasuje w stare miejsce, w stary otwór. To jest oryginalny plastik, który potem zakładamy na, na błotnik i na antenę. Także powiem Wam, że bardzo ładnie to pasuje i fajnie to można zamontować. Kable oczywiście, ten niebieski jest do radia bezpośrednio, sygnał plus stały. No i tutaj mamy masę. I tak to wygląda.